Dealuj z tym, mordo, ponieważ ten mężczyzna, kiedy siedzisz na toalecie, patrzy na twoje stopy, żeby ci poobgryzać paznokcie. Także ty sobie uważaj, już teraz zostaw łapeczkę w górę, żeby żaden straszny mężczyzna w tych strasznych tutoriach cię nie zjadł. Zapraszam na straszne tutorie. Let's go! Toaleta! Wiktoria Szydłowska. Nigdy więcej nie pójdę sama do publicznej toalety. Nigdy. Okej.
Pewnego dnia zadzwoniła do mnie przyjaciółka i zapytała, czy nie chcę się wybrać z nimi dziś do galerii.
Ta. Myślałem, że do publicznej toalety z nimi. Razem. Idziemy do kibla. Dobra, bez okularów, co? Idziemy do galerii.
Miałam ciężki tydzień, a zakupy bardzo mnie odprężają.
No i dobra.
Po paru godzinach chodzenia po sklepach postanowiłyśmy coś zjeść.
Fendi, Gucci czy Louis V. I poszli zjeść. Normalnie kupują Fendi, Gucci czy Louis V, a jedzą w McDonaldzie. Dlaczego moje serce krwawi?
Złożyłam zamówienie, po czym powiedziałam przyjaciółkom, że muszę skorzystać z toalety.
Tragedia. Co? Co? Na kupę! Od razu kupa.
Łazienka była na końcu długiego i szerokiego korytarza.
Długi i szeroki. Na dwójkę!
Wszystkie kabiny wydawały się puste, ale gdy weszłam do jednej z nich i usiadłam, dostrzegłam czyjś cień.
Poszła na dwójkę.
Ten ktoś wykonywał dziwne ruchy, jednak po chwili pomyślałam, że pewnie jakaś dziewczyna po prostu się przebiera.
O, o. Boże!
Przestałam,
Przed twoją toaletą wykonywał jakieś ruchy, to znaczy co, kuźwa? To była zumba, czy tańczył jakiś fo- foxtrota? Porąbana akcja.
Przestałam zwracać na to uwagę, a po chwili uświadomiłam sobie, że cień pada na mnie tym razem z góry.
Jak? Jo!
Gdy podniosłam głowę, dostrzegłam czyjąś dłoń, w której był telefon ze skierowanym w moim kierunku aparatem.
Na nagrywa jak srasz!
Natychmiast oburzona krzyknęłam: co ty do cholery wyrabiasz?
Boże! What are you doing?
Zdenerwowanie jednak bardzo szybko zmieniło się w strach.
Ma tam dwa megapiksele, to ty jesteś rozpikselowana, ledwo ci od razu jesteś wyblurowana na nagraniu, no nie przesadzę. No Jezu.
Wybiegłam z kabiny i zauważyłam, że nikogo tam nie ma.
Jak tu się wysrać, jak się boisz?
W odbiciu lustra zauważyłam, że kabina obok mojej była zamknięta.
Nikogo tam nie ma. Jak? Co?
Podbiegłam do drzwi, które zazwyczaj były otwarte.
Nagle były...
Próbując przekręcić klamkę, usłyszałam trzask wychodzący.
Skręciłam kark!
Nie zastanawiając się długo, wybiegłam na korytarz.
Głos za moich plecach.
Przy drzwiach zauważyłam znak informujący, że toaleta jest nieczynna.
Rureczka. I śliska podłoga.
Gdy wcześniej przechodziłam przez korytarz, znaku tam nie było. Biegłam przed siebie i krzyczałam, próbując zwrócić na siebie czyjąś uwagę.
To ile ta galeria ma metrów?
Trzech chłopaków w końcu mnie zatrzymało i widząc panikę w moich oczach zapytali, o co chodzi.
Co robi? Co się dzieje? O co się dzieje? Co robi?
Gdy o wszystkim im opowiedziałam, dwóch z nich pobiegło do toalety, a jeden pobiegł do ochrony.
Nikogo już tam nie było.
Zanim ochroniarze przyszli, w korytarzu zdążył zebrać się dość duży tłum ludzi chcących zobaczyć,
Ale po co? Nikt nie zginął, nikt nie umarł, nie wybuchł gaz, nie ma metanu, nie wiem, nie ma zakażeń. Dlaczego zbiera się tłum i możecie w tłumie spowodować te wszystkie rzeczy? Masakra.
chcących zobaczyć, co się stało.
Dobra.
Na szczęście byłam już bezpieczna, a moje przyjaciółki były przy mnie.
Ja też. Co się stało, kochana?
Po chwili podszedł do nas ochroniarz i jeden z chłopaków.
Twoje zamówienie z McDonalda jest gotowe.
Oznajmili, że nie udało im się znaleźć niczego podejrzanego, ale zauważyli, że drzwi ewakuacyjne przy toaletach były otwarte.
Nikogo tam nie było. To co? Wyszedł klatką.
Kimkolwiek był ten zwyrol, udało mu się uciec. Tego dnia złożyłam zeznania na komisariacie.
Policja powiedziała, że przejrzy monitoring i będzie mnie na bieżąco informować o postępach w tej sprawie.
Nikogo tam nie było. A jak się sprawa skończyła?
Po paru dniach na szczęście udało im się go znaleźć.
Jaki blur! Normalnie siedziała i srała, ten ją nagrywał od góry. Także uważaj, bo mówię, może przyjść i cię nagrać i poobgryzać ci paznokcie od dołu. Garaż. Moja ciekawość prawie mnie zgubiła w lesie, jak wieść niesie.
To wydarzyło się w dwa tysiące osiemnastym roku.
Niedawno.
Miałem wtedy szesnaście lat.
Okej.
Moja mama przygotowywała parapetówkę w naszym nowym domu.
Przecież ona skręca pierwszą zabawkę P J-a gąsienicy z Poppy Playtime. No nie ma innej opcji. Dawaj parapetówka, parapetówka w nowym domu.
W naszym nowym domu. Ciężko pracowała przez parę dni, gotując i dekorując cały dom.
Ugotowała coś w poniedziałek, a goście przyszli w sobotę, to ku... przez te pięć dni się zepsuło. Po co gotować kilka dni wcześniej? Gotujcie na bieżąco, bo potem jemy skiśnięte pizze. Tak.
Nie lubiłem imprez, więc postanowiłem pójść na spacer.
Ja też nie. Domówki tak. Ej, takiego czegoś jeszcze nie było. Ta pizza jest tak dupna, że zostały jej niby tylko trzy kawałki, ale teraz rysując całą, ona się ku... nie zmieści w tym opakowaniu. To jest jakaś dołożona pizza, może plastikowa z Ikei. Wiesz o co chodzi, że tylko udawane, że niby do jedzenia, ale tego nie jesz. Masakra.
Postanowiłem pójść na spacer.
Idź na spacer. Ja też bym wyszedł.
Było około północy, a jedynym źródłem światła były uliczne latarnie.
Pa. No i ufam ci, Jezu.
Lubiłem nocne spacery.
Tak.
Działały na mnie uspokajająco.
Szacunek.
Mogłem wsłuchać się w otaczającą mnie naturę.
Okej.
Po jakimś czasie zdecydowałem się zawrócić do domu.
Tak z dupy, szedł kilometr i nagle, dobra, to już starczy spaceru. No i zawróć.
Wszystkie latarnie zaczęły gasnąć, jedna po drugiej.
Uuu. Uuu.
Było tak ciemno, że ledwo widziałem własną dłoń.
Uuu, nie miałeś telefonu, latarki?
Po chwili jednak mój wzrok przyzwyczaił się do ciemności i mogłem dalej iść do domu.
Czegoś? O. Kiedy nagle zrobiło się rano.
Postanowiłem pójść na skróty. Skręciłem w uliczkę i wtedy dostrzegłem otwarty garaż, z którego dochodziły dziwne dźwięki.
A.
Byłem ciekawskim dzieciakiem i zajrzałem do środka.
Ale te dźwięki takie bardziej a, i, a, o, czy bardziej takie masakra, masakra.
Byłem ciekawskim dzieciakiem i zajrzałem do środka.
Gdy nagle
Gdy podszedłem bliżej, garaż wyglądał na kompletnie pusty.
yeah.
Wszedłem do środka i wtedy zauważyłem siedzącego przy ścianie mężczyznę.
To Bogdan przecież!
Pomyślałem, że to wyobraźnia płata mi figle, więc zapytałem, czy ktoś tu jest.
Tak, w ciemności. Nie, nie ma.
Dźwięki nagle ucichły i nic więcej się już nie działo.
A chłop zniknął.
Olałem to i ruszyłem dalej w kierunku domu.
No jak czy ktoś tu jest? Widziałeś typa w rogu.
Niedługo po tym usłyszałem za sobą odgłosy kroków, szybkich kroków.
Nie. Aha. A, dawaj do garażu.
Przestraszyłem się i zacząłem biec.
Rura!
Gdy obróciłem się za siebie, dostrzegłem goniącego mnie mężczyznę.
To był Bogdan siedzący w garażu.
Był łysy i miał na sobie zniszczone ubrania.
I w ręku trzymał.
Wyglądał naprawdę przerażająco.
Bo nie widać ręki.
Wtedy dostrzegłem kobiecą głowę w jego dłoni.
To jest cosplay tylko.
Zaczął
On się szykował do Halloween na bank w tym garażu.
Był ode mnie szybszy i gdy już prawie mnie miał, nagle się potknął i upadł na ziemię.
Ale fart.
Gdy po chwili się obróciłem, nie widziałem już tego mężczyzny.
No jak?
Byłem tak wstrząśnięty, że nie zauważyłem nawet kiedy dobiegłem do
Ty nie byłeś wstrząśnięty, byłeś niemieszany, byłeś al dente.
Zauważyłem nawet kiedy dobiegłem do domu.
No i dobra.
Mój tata, widząc moje przerażenie, zaczął wypytywać, co się stało.
dwieście armat grzmiało.
Opowiedziałem mu o wszystkim, ale mi nie uwierzył.
Dziś mam dwadzieścia lat i wciąż zastanawiam się, co by się stało, gdyby mężczyzna wtedy mnie dogonił.
Czaisz, własny ojciec ci nie wierzył. No, także jeżeli wchodzicie już do garażów, to zwróćcie uwagę na dźwięk, który słyszycie, bo mówię, może to być albo coś w porze, wchodzisz, mówisz drineczek, albo tracisz głowę. Duch mojego taty. Wciąż widuję mojego zmarłego tatę.
Lat, gdy zmarł mój tata.
Co to za dźwięki?
Nie wiedziałam jak i dlaczego, byłam za mała, aby to zrozumieć.
No jak? No jak? Pytasz, odpowiedź masz.
Nie rozumiałam jeszcze, czym jest śmierć i nie sądziłam, że tata odszedł na zawsze.
Okej. Okay. Dobra, no na chwilę.
Po jakimś czasie zaczęłam go widywać.
Te.
Za każdym razem szłam do mamy i mówiłam: mamo,
Mój stary siedzi na poręczy, a zjeżdżał w trumnie na dół. Co to jest śmierć? No matka by ci odpowiedziała, jakby zapytała tylko, nie?
mamo, tata jest w domu, wrócił ze swojej podróży.
Mamo! Mamo!
Mama sądziła, że to tylko sny i znak tego, że nie wiem, jak sobie poradzić z jego śmiercią.
Mm. Zgadza się. Ona nie wie, co to śmierć, więc nie mogła wiedzieć, jak sobie poradzić.
W takich sytuacjach mama często zabierała mnie i moją siostrę na lody, żebyśmy o tym nie myślały.
Mhm.
W końcu przestałam jej o tym mówić.
Mhm.
Po paru latach, gdy przeprowadziłyśmy się do innego miasta, nadal czasem go widywałam.
Do lasu. Mhm.
Chodziłam już do siódmej klasy podstawówki.
Gdy nagle...
Pewnego razu wraz z kolegą wykonywaliśmy w parach zadania na matematyce. Mój tata pojawił się tuż koło mnie.
Siema.
Szepnęłam do kolegi, że mój tata jest obok i chyba za mną chodzi.
Ej, ty. Mój stary wrócił z mlekiem.
Tym razem wyglądał jednak inaczej niż zwykle.
Był uśmiechnięty?
Na czole po lewej stronie miał okrągłą dziurę, czego nigdy wcześniej nie zauważyłam. Gdy byłam w ósmej klasie, mój tata ciągle był przy mnie.
Był postrzelony?
Zawsze był zły, gdy widział, że mój przybrany ojciec na mnie krzyczy lub mnie bije. Był surowy i czasem zdarzało mu się mnie uderzyć.
Wow. Nie był surowy, był al dente, mówiłem ci to. Masakra.
Za każdym razem, gdy wchodził do pokoju, widziałam wściekłość na twarzy mojego taty.
Tak się nie trzyma pięści.
Pewnej nocy tata przyszedł do mnie we śnie i powiedział, że sam to sobie zrobił, a to wszystko przez moją mamę.
Mhm.
Mama go zdradzała i często powtarzała mu, jak okropnym jest człowiekiem.
Zdradziła go. Masakra.
Były już wakacje, ale ja miałam jeszcze do poprawy jeden sprawdzian z matematyki.
To ściera.
Usiadłam w ławce w pierwszym rzędzie i zaczęłam się przygotowywać, kiedy nagle coś przykuło mój wzrok. Mój tata wpatrywał się we mnie przez szparę między drzwiami.
Nie chciał, żebyś zdała.
Jego wzrok był kompletnie pusty i był to pierwszy raz, gdy bałam się jego obecności.
Mhm.
Wszedł do sali i usiadł w wolnej ławce obok mnie. Wiedziałam, że tym razem jest z nim coś nie tak. Czułam, że dzieje się coś niedobrego. Dziś chodzę już do liceum i nadal czasem go widuję. Często szepcze mi do ucha, że to moja mama powinna...
Co z tą szyją? Poczekaj. Zoo we Wrocławiu udaje żyrafę, cosplay żyrafy, o co tu chodzi?
To moja mama... Często szepcze mi do ucha, że to moja mama powinna umrzeć, a nie on.
To już bez przesady, no. Po prostu było sobie zmienić partnera, jak już się zdradzała, chociaż pewnie chciałeś zrobić wszystko, bo miałeś córkę, żeby dalej z nią zostać. Ale! Jeżeli już jesteś w związku, to mówię, jeżeli chcesz go zakończyć, to nie kończ go zdradą. Po prostu zrezygnuj z kogoś. Wiem, że to jest ciężkie, ale lepiej zrezygnować i układać sobie życie na nowo, niż kogoś zrobić w ciula. Bo to może bezpowrotnie wpłynąć na jego psychikę. Bezpowrotnie to znaczy, że mm, wpłynie i już nic z tym nie będziesz mógł zrobić. Dalej, jeżeli będzie ktoś w związku nowym już po kilku latach, będzie to wspominał. Także nie zdradzajcie się nawzajem. Sorry, bo to, to jest najgorsze, co może być. Przeżyłem to już w swoim związku i starczy. Tajemniczy telefon uratował mi życie. No dobra.
To wydarzyło się, gdy pracowałam jeszcze na infolinii obsługi klienta jednej z firm
Uuu, pewnie w Poznaniu. Enea, Inea.
klienta jednej z firm sprzedającej buty.
Dobra.
To był okres, w którym byłam u szczytu swoich ambicji.
Nice.
Pracowałam ciężko, a to skutkowało wieloma awansami i podwyżkami.
Brawa dla ciebie! Brawa dla ciebie. Piąteczka.
Pewnego dnia przyszedł do mnie szef i poprosił, abym wzięła nocne zmiany.
O nie.
Jedna z dziewczyn, która na nich była, urodziła dziecko i nie mogła pracować.
Tylko nie nocne zmiany. Tylko nie nocne zmiany!
Byłam pracownikiem miesiąca i nie chciałam psuć sobie wizerunku, więc się zgodziłam.
Tylko nie nocne zmiany. Najgorsze nocne zmiany są.
Wszystko było w porządku, aż do pewnego momentu.
Do pewnego telefonu.
Było już późno i pracowało mi się dość przyjemnie.
Mhm. Dawaj mi tu ten telefon.
W końcu zadzwonił telefon. Podniosłam słuchawkę i już miałam się przywitać i przedstawić, kiedy nagle usłyszałam głos kobiety mówiący: nie patrz na okna, biegnij do łazienki.
Halo? Węgiel! Węgiel przywieźli.
Byłam zdezorientowana. O czym ona mówiła? Nie rozumiem pani, o co chodzi, odpowiedziałam, po czym kobieta powiedziała: pospiesz się, jeśli chcesz przeżyć. A następnie się rozłączyła. Jej głos był spokojny. Nie miałam pojęcia, o co może chodzić. Z ciekawości zerknęłam w stronę okna i zobaczyłam mężczyznę.
Kurwa, pojebocie!
Miał wybite zęby i roztrzepane włosy.
Uciekł z psychiatryka.
Wyglądał na około trzydzieści lat.
Z Branic pieszo szedł.
Uśmiechał się do mnie, a w dłoni trzymał nóż.
Yeah.
Wtedy zaczęłam zastanawiać się, jak ten mężczyzna się tu dostał. Pracowałam na piątym piętrze, a żeby dostać się do budynku, potrzebna jest specjalna karta.
Pracowałaś na piątym piętrze? To kur... jak on chodzi za oknem po powietrzu, kur... na linie lewitujący morderca! Niemożliwe. No to się nie trzyma kupy ta historia.
Byłam przerażona. Nie miałam wyboru. Natychmiast pobiegłam do łazienki i zamknęłam się w kabinie.
To się nie... Że tak powiem, to się nie trzyma kupy, haha. Może twojej w kabinie, haha. Dobra, zamykaj się i czekaj aż.
Nagle usłyszałam dźwięk tłuczonej szyby. Ten szaleniec dostał się do środka.
Na piątym piętrze wspinał się po budynku.
Zostawiłam swój telefon na biurku, ale na szczęście na ręku miałam smartwatcha. Zadzwoniłam na policję, a ci przyjechali wyjątkowo szybko.
Halo? Policja w trzy minuty.
Policjanci znaleźli nóż, jednak nie udało im się nigdzie znaleźć napastnika.
Jest gdzieś tutaj.
Po tym zdarzeniu zmieniłam pracę i wyprowadziłam się do innego miasta, w którym mieszkał mój brat.
Kurde.
To, co ciekawi mnie najbardziej, to kobieta, która wtedy do mnie zadzwoniła.
O kurde, chyba przesadzasz.
Zawsze, gdy o niej myślę, przechodzą mnie ciarki. Nigdy więcej nie wrócę do tego miasta.
Ćwiartki chyba. Byłaś alkoholiczką.
I już nigdy, przenigdy nie wezmę nocnej zmiany.
Prze... Przechodzą cię ćwiartki, a nie ciarki. No dobra, no lewitujący gościu na piątym piętrze, no tak było, na pewno. Szpital. Dzięki byciu wścibską uniknąłem niebezpieczeństwa.
Mam na imię Eli, a to wydarzyło się dokładnie dziewiętnastego
dziewiętnastego maja pośród środkowej niedzieli, co?
maja dwa tysiące dwudziestego roku, gdy miałam dwadzieścia jeden lat.
Dobra, wierzę ci. Na bank tak było.
Skręciłam kostkę i siedziałam w poczekalni na ostrym dyżurze.
Gdy nagle...
Nie działo się nic nadzwyczajnego, dopóki
Ty, on się pojawił z dupy, pato. Go nie było. I...
nie działo się nic nadzwyczajnego, dopóki nie usiadł obok mnie pewien mężczyzna.
I skoczył se tako. Teleport, teleport. On się przeteleportował, okej?
Wyglądał na około czterdzieści lat.
Okay? Mhm. Był stary.
Jego włosy i broda były zaniedbane i śmierdział, jakby nie mył się od kilku dni.
Dobła. O Jezu, może to te nowe perfumy Zambra, wiesz jak.
Mężczyzna był wpatrzony w telefon. Zawsze byłam trochę wścibska i wtedy wyszło mi to na dobre, jak zobaczyłam, co robi na swoim telefonie.
Co pan robi? Co robi?
Pisał z kimś o imieniu Dave. Napisał do niego wiadomość o treści: siedzi obok mnie fajna dziewczyna. Na co Dave odpisał: wiesz co robić.
Wiesz co robić.
Byłam przestra-
A on ją tam! Dzień dobry, może pani pójść ze mną na randkę? Masakra.
Byłam przestraszona.
Ja też bym był.
Mężczyzna napisał mu: spotkajmy się w aucie, po czym wstał i odszedł. Na szczęście po dosłownie minucie przyszła pielęgniarka i wywołała mnie po nazwisku.
Halo, Teresa!
Weszłam do gabinetu i opowiedziałam o wszystkim lekarzowi, a ten zadzwonił na policję.
Mhm. Mhm.
Gdy przyjechali na miejsce, zatrzymali tego mężczyznę wraz z inną osobą, którą prawdopodobnie był Dave.
Mieli kogoś w bagażniku?
Policja znalazła w kieszeni mężczyzny broń. Parę dni później w wiadomościach informowali, że mężczyźni uciekli z więzienia ponad dwa lata temu. Odbywali karę za liczne porwania i kradzieże.
O właśnie! I dlatego uważajcie w szpitalach, jak skręcacie kostki, jak coś wam zaśmierdzi z boku, to znaczy, że gościu ma gana. Okej, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu Strasznych Totori. Jeżeli chcecie więcej, wiecie co robić, zostawcie szybko polubienie, szybkie pięć tysięcy polubień. Od razu kolejny odcinek, tymczasem gdzieś tutaj pojawiają się ostatnie filmy i najnowsze filmy, plus subskrypcja gdzieś tutaj jest. Jeżeli chcecie więcej, wiecie co robić, łapeczka w górę, hashtag szpital może zostaw, albo hashtag gość. Hashtag toaleta, ten co tam ci zdjęcia robił <coughs> z góry. Nieważne, trzymajcie się mistrzowskiego, kiedy zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale codziennie o dziesiątej. Nara!